Z dumą prezentujesz tą bieliznę, zadajesz szyku. Mógłbyś nam objaśnić, co to za motywy tutaj się na niej znajdują?
Miały być inne, przyszły takie, ale też całkiem myślę takie fajne. Trochę się śmiejemy, że będziemy jak husaria, tylko musimy sobie jeszcze dorobić pióra na tych natyczkach do plecaków.
A to będzie dozwolone? FIS dopuści takie rzeczy?
A to tego nie wiem, ale jak nie jest zabronione, to myślę, że się da.
No to teraz o twoim skoku. Był całkiem niezły.
No myślę, że najlepszy dzisiaj tutaj, jeżeli chodzi o sam skok i lot. Lądowanie no niestety nie bardzo. I myślę, że mi się za to jeszcze dzisiaj dostanie. No ale coś sobie krzywo po prostu wylądowałem i musiałem się z tego ratować. Niestety była podpórka. No ale cóż, takie zadanie na dzisiaj jest wykonane, bo kwalifikacja jest. Także teraz tylko dalej trzeba te dobre skoki kontynuować, a lądowaniem się nie martwić, bo na pewno też będzie dobre.
Liczysz na to, że wystąpisz jutro w konkursie drużynowym?
Ja nie liczę, ja czekam na informacje. Zobaczymy.
Życzę powodzenia w takim razie.
Dzięki.
124.